Witajcie na moim kanale kulinarnym. Dziś pokażę Wam, jak przygotować najlepsze domowe bułki, które zachwycą Was swoją miękkością, a zarazem chrupkością i smakiem. Ten przepis jest prosty, a efekt końcowy zawsze udany. Zaczynamy! Do przygotowania bułek będziesz potrzebować pięćset gramów mąki pszennej, trzysta gramów letniej wody, piętnaście gramów drożdży oraz dwie łyżeczki soli. Wyrób dobrze ciasto, najlepiej wieczorem, jeśli chcesz zjeść świeże, chrupiące i ciepłe bułeczki z samego rana. Przykryj ciasto folią i pozostaw w lodówce na dwanaście godzin, czyli do rana. Tak wygląda ciasto wyciągnięte z lodówki. Przygotuj miseczkę z letnią wodą oraz blachę, namocz dobrze ręce, aby były wilgotne i urwij kawałek ciasta, uroluj bułeczkę. Połóż na blasze, postępuj tak z każdym kawałkiem bułki. Możesz również je ponacinać, aby miały typowy kształt. Piecz w temperaturze dwieście pięćdziesiąt stopni, góra-dół, od około czternastu do siedemnastu minut, w zależności jaki masz piekarnik. Możesz również przygotowane ciasto pozostawić do wyrośnięcia w ciepłym miejscu na około godzinę, półtorej i upiec. Bułki zawsze wychodzą pyszne, chrupkie i miękkie. Polecam. A tak chrupią.